Wreszcie udało mi się uciec przed tym świrem. Czego on ode mnie chce? Jestem tylko dwuzłotową monetą. Co to za gówniana muzyka?
Niestety. Zalety.
Dzień dobry panu.
Obowiązki.
O czym ten gimbus gada?
W gimnazjalnej społeczności wokół smok już gości dodam nie o matko litości.
Chcesz mnie zaatakować, tak? Zadarłeś nie z tą monetą, co trzeba.
Niewiarygodnie bogaty smok świecie słowa
Bum, bum,
Mam grzyba atomowego na mordzie.
Filmik jara się Kontynuacja chuj w to, hajs się zgadza.
jebu.
O, ta fala uderzeniowa była tak mocna, że aż się wywróciłem. Prawie mi popękały pryszcze, moje największe skarby.
+1 EXP.
Level up!
Jestem dużą monetą. Teraz mogę wszystko. Iść spać o 21 i inne takie szaleństwa. A tato mówił, że nic nie osiągnę. Wreszcie jakieś bezpieczne miejsce w całym tym zadupiu.
Lody! Lody! Jedyne 4 złote!
Tutaj na pewno nic mi się nie stanie. To takie bezpieczne miejsce.
A, więc tutaj się schowałaś. Moneto.